Siema! Witajcie! Bananka zjadam, to ja żół, żółcik z żółtowłosego. Przepraszam was, yy, nie otworzy, otworzyłem sobie na prywatno jedną saszetkę, ale i tak ale i tak nie opłacało się, bo chyba, bo mi się wtrafiło, bo mi się wtrafiło tylko, wtrafiły mi się tylko trzy, dwie, dwie, bo już myślałem, że na innych stronach, bo już myślałem, że na innej stronie też są, yy, i też jest inna. Nie, trzy! Raz, dwa, trzy. Chyba że coś tu nieważne. Wtra- wtrafiły mi się tylko trzy takie super karty. Czyli nie powtórki. A mianowicie Volcarona, yy, Pangoro, za, zać, Zaczan, Zacian i, i to tyle. No, jesteście nowi na tym kanale. <laughs> Nie no, chyba jesteście starzy. Nie no, nowi starzy. Nieważne. Zasubs- zasubskrybujcie ten kanał i zalajkujcie. O, il, o ile chcecie, o ile chcecie, żeby, żeby, żebyście widzieli więcej takich filmików. Zasubskrybujcie też moich, y, moich, moich dwóch ziomków, y, z czego jeden ziom, z jednym ziomkiem, mm, nieważne. Y, jed, sub, polec, polecam wam też kanał mojej siostry, y, Team Koale i Pieski, ty i my, a nie, że ty, e, a my. Nie wiem, czemu moja ta siostra tak zrobiła.
Bo chciałam.
A co, nie można? No można. Ktoś mnie zabije za to?
Tak.
Kto? Ty?
Ty. <laughs> Słuchajcie, ja, ja już wolałbym nie przedłużać, bo yy, no, wiecie, no, nie, nie wiecie na pewno.
Ty, ty mnie zabijesz. O.
Dobra, obstawiam, że to nie, nie będzie powtórka. A mianowicie wsadzam to tutaj. Dobra. Mamy kolejną wersję Absola, który nam się, która mi się wtrafiła, tak? Odcinek temu? Poczekajcie, coś mi tu nie gra. Czy ja mam tą wersję Absola? Niestety. Miałem tą wersję Absola. Teraz... No... <laughs> Oj, ten odcinek już chyba jest zrujnowany. Poczekajcie.
No chodź. Do siebie.
Ten, odc- ten odcinek uważam chyba na najsmutniejszy, za najsmutniejszy w całej, e, w całej e, serii z tego, z Pokemonów. A mianowicie mamy tutaj następną powtórkę. Czemu nie wspomniałem o tym, że, że dobra, te karty mocy nie, nie są nieliczone, więc y, nie liczyłem tych kart moc, które mi się wtrafiły przypadkowo, bo jeszcze ta mi się wtrafiła. No i niestety wylądujesz tutaj jako powtórka. To mi się zdaje, mi się, mi się zdaje, że y, ta karta, tej karty raczej nie miałem.
Gdzieś coś tam robię, ale potem poszła.
O nie, tylko że pada.
O. I... Mm, o.
Przypomnieć ci, że mamy wpuścić? Przypomnieć ci, że mamy wpuścić?
Kiedyś... Czemu mi się kiedyś to tak zdawało, że to jest takie nudne i takie skomplikowane? Na serio tak mi się zdawało.
Mama, tych woreczków nie ma w tym.
Dobra, myślę, że to nie jest jakaś podróbka. Podróbka. Powtórka! No co ja wygaduję w dzisiejszym odcinku? Czekajcie. Poczekajcie chwilę. Dobra, jednak wszystko jest gites. Gites majonez. Szukamy miejsca na tą kartę. A mianowicie
Dobra, znalazłam, było za tymi innymi takimi woreczkami B B.
tutaj. Mm. No i teraz zostały mi tylko trzy karty. Z czego nam dobrze znana żyrawka ląduje do powtórki. Ej, nie, nie mie... Nie.
Kamil, zrób na chwilę pauzę i przyjdź tu.
Po co?
Gdzie jest twoja szczotka?
W mo-, w, no w moim plecaku spakowałem se. Tej karty nie dostawałem. Tej karty nie dostałem na, na stówę. No bo przypominają mi się tylko chłopcy. I teraz uwaga. Prawda czy fałsz? To jest, to jest karta, którą, której nie mam. Tak? Nie mam. No tym razem mi się poszczęściło, ale zobaczyłem, ale przy okazji przyglądania zobaczyłem jeszcze powtór-, powtórkę, ale nie do tej karty, tylko do innej.
Ja nie mogę. Ile ja już tego mam? Od zwykłych tych i tej trzech, ka- trzech kart. Normalnie przerodziło się w normalnie coś niesamowitego. W następnej saszetce już nam na początek się pojawia ta powtórka. Tutaj mamy kartę wygminy niewidzianą do tej pory. Yy, róbmy może ta, zróbmy może tak, jak ja uważam. Tapu Lele już na pewno widziałem. To mi się coś kojarzy, chociaż tego, chociaż tego nie potwierdzę. Niestety jakimś cudem to była karta powtórka. Gramy dalej, nie poddajemy się. Latias. Nie widziałem na pewno. Mm. O. Ciąg dalszy nastąpi, widzowie. Pa, pa.